No cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i klasycznie dzisiaj ze mną jest...
Desu.
Tak, dokładnie właśnie on. A, i co? E, odnośnie poprzednich odcinków, pierwsza sprawa, tak, poprawiłem mikrofon, zauważy... Tak. A zauważyłem, że coś jest z nim poważnie nie tak, podkręciłem go w O B S-ie i teraz, no mam nadzieję, że słychać mnie wyraźnie, bo to była tragedia, jeżeli mam być szczery, co widzieliśmy w pierwszych dwóch odcinkach, ale tak szczerze, na moim kanale to była norma, że miałem jakieś problemy z mikrofonem. Dobra, co się zmieniło od poprzedniego odcinka? Na pewno nie ogarnąłem jeszcze tego bałaganu w ekwipunku, bo te nasiona to jest w ogóle...
Skrzynka.
Słucham?
Skrzynka. Moja skrzynka.
A, tak, to ona dostawi skrzynkę, to jest po prostu sprawa nie, nie cierpiąca zwłoki, nie? Jak dobrze, że o tym powiedziałeś, bo normalnie by taka afera się zrobiła, jakbyś nie dopowiedział o tej skrzynce, w której są di-, diamenty kradzione od innych graczy z Caritasu i Spawna. No to jest po prostu nasze główne źródło dochodu, nie? A, no i co tam? Co, o czym mówiłem, zanim przerwałeś? O, jeden talon, super. A, a w ogóle fajne jest to na tym serwerze, e, to też było wcześniej, ale nie wiem, czy o tym wspominałem. Pewnie tak, jeszcze w starej edycji, że jak się kopie, czy jak się spada, to się zdobywa różne takie talenty, jak akrobacja, górnik, y, czy, czy rzemieślnik, czy coś takiego. Nie wiem za bardzo, co to daje, czy to w ogóle coś daje, ale...
trzydziesty szósty bycia górnikiem i dziesiąty bycia drwalem.
O, czekaj, gdzie to się sprawdza? Czy to pamiętasz po prostu?
Nie, po prostu pamiętam.
Aha, okej. Ale względem pierwszej edycji, jak jeszcze grałem, mm, to było początkiem kanału, pięć lat temu jakoś, jak nagrywałem... Ej, mam pię-, pięćset trzynaście talonów, nawet nie wiem skąd. Jakoś wpadają. E, na pierwszej edycji grałem na innym serwerze, to był wtedy M C Skyblock, ale ten serwer niestety teraz nie działa, a szkoda. Była taka fajna komenda slash Q, to była komenda quest i tam były tak... Poszedłeś znowu kraść rzeczy ze spawna?
Pusto. Przed chwilą przecież przyniosłem pół staka węgla.
Aha, okej, alright. Mm. Cały czas dostaję te pakiety. <laughs> O kurde, takiej akcji jeszcze nie miałem. E, co tam mówiłem? Bo znowu zapomniałem. E, mówiłem o tym, że na poprzedniej edycji była taka komenda jak slash quest, tak? I niestety tutaj jej nie ma. Mm, a szkoda, bo była to spoko opcja. A z tego korzystałem chyba, jeżeli się nie mylę. Tak, na pewno korzystałem, tylko nie wiem, jak to na odcinkach wyglądało. E, pewnie też korzystałem, tak mi się przynajmniej wydaje. Jeżeli nie, to, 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 to chyba nie. Tutaj, e, na pewno to, co by teraz wypadało stwierdzić, to komenda slash aha. I co to jest? Dom handlowy, tak? To pamiętałem, że to jest taka nieodłączna rzecz na każdym serwerze. I czym jest ten dom handlowy? Co tu można kupić? E, to dom handlowy. Tutaj możesz wystawić oferty sprzedaży i zakupić przedmioty, które inni wystawili na sprzedaż. Czyli tutaj, najprościej mówiąc, kupujesz rzeczy od innych graczy. E, i co to na przykład, e, cena?
Nie stać na ten przedmiot. Ktoś sprzedaje diaksowe buciki za sto. sto tysięcy, sto tysięcy dolarów. No, super. Aha, i z tego co widzę, to te wszystkie oferty wygasa... Jest jakaś następna strona, czy coś takiego? Chyba nie. Te wszystkie oferty wygasają po dwudziestu czterech godzinach, tak. Nie wiem, czy wygasają w sensie, że wracają do sprzedającego, czy po prostu się traci, tak?
Tak.
Wracają. Tak?
Tak.
No i spoko. A skąd to wiesz? Dobra, to mniej istotne. A, no jasne.
Ptaszki ćwierkają.
A propos ćwierkających ptaszków, to też sprawdzałem odnośnie tego P V P na wyspie i no, wyczytałem, że nie ma, nie da się go włączyć. Informacja, że P V P jest wyłączone na wyspie, to informacja taka, że tak jest i kropka, więc no niestety nie będę mógł cię spychać z wyspy, nad czym niestety śmiertelnie ubolewam. Gdzie jest moja strzelba? Jest moja strzelba. Mój karabin, przepraszam, to przynajmniej mogę sobie do ciebie postrzelać. Na wyładowanie awansu to jest super sprawa.
A ja mam swój.
Oj, zapominam. Masz swój karabin? <laughs> Haha, ta, jasne, super. Strzelaj. Mhm, świetnie. Wow. Ty też muszę sobie zrobić diamentową zbroję, nie? Bo ja cały czas popierdzielam w tej, w piżamie, nie? To tak trochę... Ee...
Dobra.
Ta.
Wypadałoby zrobić coś przydatnego, a tym bardziej, że udało mi się nakraść osiem bonusowych gąbek. Musisz się zamocić i wykopać, aby wydobyć kamień.
A, tak, tak, masz rację.
To musimy zrobić niesko- nieskończone źródełko wody.
Nieskończone źródełko wody, to cały czas o tym zapominam. A, gdzie by tutaj, nie wiem, wal...
To ja wracam porobić coś nieprzydatnego, a ty się to zrobisz.
Klasycznie. Może tutaj by tak na dole? W ogóle całe szczęście, że ta woda nareszcie ścieka, bo ja myślałem, że to będzie tak już na stałe z tą wodą, ale na szczęście nie. To mm, skopmy może tutaj. Aha, bo tu jest bedrock. To może trzeba było tego bedrocka się budować w takim razie. To nie ma i tak znaczenia dla mnie w chwili obecnej, bo nie będzie mi się zwyczajnie w świecie już chciało absolutnie nic z tym robić. W sensie nie będę teraz przynosił tego wszystkiego na dół. Nie to, żeby tutaj było tego dużo, ale no, nie ukrywajmy, nie, nie, nie jest to
Pomyliłem się. Spawner nie kosztuje dwa tysiące pięćset, tylko dwadzieścia pięć tysięcy dolarów.
ciekawe. dwadzieścia pięć tysięcy. dwadzieścia pięć tysięcy. A, no to dobrze, to mniej zawsze. O, o tym mówiłem. A zaawansowałeś w kopaniu na poziom, poziom jeden. Zawsze coś. O, dobra, cyk, cyk. To jest co?
Gdzie ty jesteś?
To jest, a to jest chwila, to jest pod wyspą. Pyk. Pyk.
A.
I tu jest dirt jakiś. Tego też skopiemy. No i cyk i... A, bo to jest dirt od drzewek. O kurde. Nie, chwila, to nie było drzewka. A, bo tutaj była... Dobra, chwila. Półpłytkę muszę tam wstawić z powrotem.
Chyba muszę wrócić na wyspę, zanim jej już tam nie będzie.
Półpłytka. Wow, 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 wow. Nie zauważyłem, że spadłem. A, okej. Taka sytuacja. Ta woda niecna mnie spycha. Tak, tutaj dziura musi być. To zrobimy tak. E, a nie, to, to, to trzeba będzie ogarnąć jakoś inaczej. Albo mi się nie podoba, że ta woda tak się rozwala.
Ty wystrzelałeś całą amunicję?
A wiesz, że nie wiem? Czekaj, muszę tą wodę zabrać stąd. I zaraz wylejemy ją z powrotem, tylko niech ona spadnie. A, czyli nie wystrzelam. Niech ona spadnie, żebym ja tam mógł ogarnąć to jakoś. Co, fajna zabawa? Oczywiście, że tak, to jest super <laughs> zabawka, nie?
No bardzo, to są nasze strzały.
Nie jest to absolutnie potrzebne yy, do niczego, ale super zabawa. Dobra. Cały czas trzeba jeść.
Ja bym tak...
Co? A, nic.
Patrz, gdzie jestem?
Brawo, Ninjasia, teraz wracaj. No dobra, będziesz takim...
Tak, tego nie przemyślałem. Może to rozkopiemy.
Kojarzysz motyw trolla czy coś takiego? Ogra w Simsach, że budujesz takiego trolla, co maluje obrazy w Simsach i on wykarmia rodzinkę? Ja też o tym nie słyszałem. Znaczy, słyszałem gdzieś na YouTubie od... Nie pamiętam od kogo. To ty będziesz właśnie takim trollem i... A. Troll się zabił, bo nie mógł znieść tego, że będzie żył pod wyspą. No i nie ma trolla.
Wystarczyło użyć po prostu komendy Island.
No co ty nie powiesz. Dobra, a czekam, aż ta woda tam opadnie, żebym mógł wylać nową, żeby ona tam nie spadła. A, a za ten czas co jeszcze można zrobić? Wiesz, ja, ja ogólnie planowałem...
Rzeczy przydatniejszych. Może rozbudować naszą wyspę.
Czekaj, a może wolimy diamentowy kilof, żeby wykopać właśnie ten obsydian? Co to na to?
Zrobić beacon
Beacon? Po co na beacon?
do bonusów. Mówisz, że chcesz kill-off?
Tak, albo wiesz co, na razie niech stoi ten obsydian, bo to jest taki nasz punkt. Nie wiem czego, ale jest.
Kulminacji.
Można tak to nazwać. Poczekaj, bo tutaj mamy spawna na tym obsydianie chyba, nie? Slash island. Aj tam, dobra, jeden blok różnicy. Jeden w tą, drugi w tą, to jest dwa bloki, ale blok na, na, na przełój, na przekaz, na przełęcz, nie, nie wiem jak to się mówiło.
Dokładnie tu. Czyli na skos.
Na skos, może być na skos. Blok na skos i różnicy to tam... Czekaj, bo ja patrzę, aż ta woda, weź tam zaskocz i zobacz, ile tej wody jeszcze tam jest, dobra? Poświęć się, super. Papa. A, już nie ma tej wody. Wow, a się teleportowałeś. I teraz wylejemy tę wodę tutaj. W sensie, jak ja kliknę na półpłytkę, to ona się na półpłytce wyleje, nie? Będę musiał chwilowo zastąpić półpłytkę blokiem, ale super, że te bloki wpadają po ekwipunku. Po rozwaleniu. To jest niesamowita sprawa moim zdaniem. Na pewno wielki plus dla serwera za to.
To wiesz, że my musimy zamoczyć gąbkę.
Czekaj, na razie po prostu chciałem poprawić to, nie? Żeby lepiej wchodzić na ten bedrock. Nie wiem po co, ale po prostu jest teraz taka możliwość, jakby to miało jakiekolwiek zastosowanie.
O, to jest bedrock.
Ta, tam jest bedrock, to jest serce naszej wyspy, czy coś takiego. Tak nie za bardzo jakby z nim połączone.
Rzeczywiście.
Mm, dobra, na pewno to, co chcę zrobić, to wynieść stąd te, nie wiem, na lewo, na prawo, do tyłu? Jak sądzisz? Ja bym chyba zrobił to na, no nie wiem, jak sądzisz? Te drzewka, wynieść, zrobić nim osobną arenę, żeby się nam nie plątały pod nogami. A potem my pod, im pod korzeniami.
To wiesz co, jeżeli tu zaczynamy, to chyba ja bym poszedł w lewo.
No i niech będzie w lewo w takim razie, już się łapię za rzeczy i zaraz będę przenosił, ale...
Będzie potrzeba tego drewna, czy już nie?
Czekaj, ale najpierw może ogarnę te wieczne źródełko, jak mówiłeś, żeby wreszcie mieć to z głowy.
Kobla?
Co ty masz z tym beaconem? On, on normalnie teraz na odcinku nic nie mówi, nie? Ale cały czas mi truł między odcinkami, żeby machnąć gdzieś tego beacona. Ja nie wiem w ogóle, czy mamy taką funkcję na, e, na Skyblocku. Chyba tak, nie wydaje mi się, że był sens tego blokowania czy coś takiego. Ale jak ja byłem na e, Warp regu, regulamin i sobie czytałem, to tu jest kolejny pakiet, to tu jest taki punkt, który mnie bardzo zaskoczył.
O! O!
Punkt dwunasty. Zakaz automatycznych kaktusiarek i stołniarek. Są generatory kamienia. Z tym generatorem kamienia to rozumiem, ale kaktusiarki to mnie niesamowicie zaskoczyły. Jakby na poprzednim M C Skyblock kaktusiarka to było moje główne źródło dochodu i teraz zwyczajnie, e, no nie wiem, jest propozycja, żeby sprzedawać te kradzione minerały, nie? Bo tego to się na-, na-, nawaliło. Super, że tak powiem, że to mamy, tylko jeszcze nie wiem, jak, co, co z tym zrobić.
I kolejny bloczek.
Czekaj, ja tutaj mam po prostu...
Będziemy go sprzedawać za w- dwukrotnie wyższą cenę.
Ta, ja tutaj po prostu...
Wziąłem za darmo, a ty za trzy koła.
A, no ta, ta. Po prostu ja tutaj mam taki kryzys, nie?
Blok.
Nie wiem, gdzie postawić te wieczne źródełko, nie? Jakby to rzeczywiście miało jakieś znaczenie, ale ja zale-, zależy mi na tym, żeby to estetycznie jakoś wyglądało. Gdzie się podziały moje półpłytki? To są moje półpłytki. Czekaj, myślisz, żeby most budować cały z półpłytek?
A.
Czy żeby zrobić tutaj jeden ślad kobla, jak mówisz? Tak na środku?
Wiesz co? Albo nie, może zrobić siat z kobla.
Też mi się tak wydaje, ale kto wie, może później dywan zamiast tego postawimy, czy coś takiego. Dobra, więc zabierzmy to i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i zobacz, co sądzisz, lepiej czy gorzej?
I lepiej chyba.
Nie to, żeby co, ale trochę ten kształt mi coś przypomina. E, ale to tam <laughs> e, nieistotne. E, jeden, dwa, trzy, nie, nie mówiłem nic. cztery, pięć, no i super, dalej to chyba być nie musi, bo po co dalej? Na razie ta wyspa i tak jest malutka. E, robimy teraz tak. Raz, dwa, raz, dwa. A no i o ile to ma taki okrągłowaty, okrągły, muszę przestać używać tego nieistniejącego słowa, e, okrągły kształt, tak, to bym raczej zrobił kwadratowe. Tak mi się wydaje.
Żeby się lepiej te, te drzewka tutaj mi mieściły.
Moja gra nie ma sensu. Caritas jest już pusty. Każdy.
O nie. E, czekaj, a więc super informacja.
A, spadłem.
Mm. A, to <laughs> fajnie.
Yy.
A to też myślałem, żeby jednak zastąpić to furtkami, bo może jednak to nie będzie tak źle wyglądało. W sensie mi się podoba ten jakby design furtek ogólnie, nawet jeżeli nie będziemy z nich korzystać tak jak powinny.
Tak.
E, tato mówi, żeby zastąpić to furtkami. To zastąpimy w takim razie to furtkami. E, niech i tak będzie. E, a na razie zastanawiam się, jak to ma wyglądać w tym momencie. I tutaj będzie to wejście do, no właśnie, e, lasku naszego, takiego mini lasu, żeby tutaj drzewa hodować. jeden, dwa, trzy, myślę, że cztery bloki odstępu, pyk na spokojnie i tutaj możemy już sobie postawić dirta. A, i to się już nam tutaj nie przyda. Przeniesiemy to sobie, o tutaj, cyk, bardzo ładnie. Ej, czekaj, ja miałem taki fajny design, tylko nie pamiętam, czy on był na poprzedniej serii, coś takiego, żeby jakby dookoła zrobić ścieżki, a zresztą nie będę ci nic mówił, sam zobaczysz, o co mi chodzi. jeden, dwa, trzy, cztery. jeden, dwa, trzy, cztery, zgadza się. Pyk, dirt. Z drugiej strony. jeden, dwa, trzy, cztery. Pyk, dirt.
Dostałem z dębu sadzonkę świerku, a wcześniej poza odcinkiem oczywiście złote jabłko.
jeden, cztery. O, złote jabłko. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego tutaj dropi. jeden, dwa, trzy, cztery. Cyk. Teraz tutaj dobudujemy.
O, znowu dostałem złote jabłuszko.
E, teraz z kobla. O, fajnie. jeden, dwa, trzy, cztery. Ale to zwykłe, nie zaczentowanie, nie?
Chciałbyś.
No, <laughs> masz rację, chciałbym. Coś takiego.
O, mamy sadzonkę drzewa tropikalnego.
No, zrobimy to takiego tropikalnego. Normalnie tego dropiło? Fajnie, fajnie.
Tak.
A,
Tak jak świerk czy ciemny dąb. Uuu, ładnie, ładnie.
a, a, to możemy sobie nieźle sadzić w takim razie, ale na razie zrobimy trzy na trzy. E, tak to planuję zrobić taką pajęczynę, czy no nie wiem, jak to inaczej nazwać. jeden, dwa, trzy, cztery. cztery. I skończył mi się... A, super, że jest ta komenda craft, to jest dla mnie... Źle napisałem? Nie dopisałem. Craft. A, i co miałem? A, tego więcej zrobić. Dobra, na razie tyle. Cyk, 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 cyk.
Jakbyś chciał, to możemy zawsze posadzić jeszcze ciemny dąb.
E, no, no, ale na razie wiesz co? A właśnie, bo potrzebujemy ciemnego domu, bo nasza wyspa z tego jest, nie?
Ale ja go skopuję ze spawna.
Ty, no tak, to po co ja to w ogóle robię? Ja cię kręcę, zapomniałem.
Ej, właśnie, przecież każde drzewo mamy na spawnie.
Dokładnie. Ej, to ten lasek tutaj nie ma żadnego sensu. Wiesz co, on tutaj zostanie, bo go wybudowałem, się minimalnie napracowałem, nie? To ozdobnie już tak będzie, nie? Ale właśnie mi uświadomiłeś, że on nie ma...
O, postaramy się tu zasadzić jeszcze jakąś brzozę, akację, wiesz, każdego drzewa po trochu, nie?
Tak, ale właśnie mi uświadomiłeś, że on nie ma żadnego sensu.
No to, to może być takie muzeum drzew, czy jakoś tak to nazwiemy. No nie wiem, czekaj, komenda craft. Zaraz ci pokażę, jaki miałem design. Design? Jaki miałem pomysł na design.
A ja ci zaraz powiem, jakie są drzewa na spawnie, okej?
Okej.
No na spawnie masz drzewo brzozowe. Nie, zaraz, co to jest?
Pyk, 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 pyk.
Y, dąb, brzoza,
I jeszcze to. Pyk, pyk.
ciemny dąb, tropik, akacja.
Skończył mi się stone.
I tyle.
No. O, oj, cholera. Oj, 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 oj.
Stone czy cobblestone?
Jest. No wiesz, potrzebuję więcej tego towaru.
W skrzynce masz.
A, tu, no rzeczywiście, ile tego było, nawet nie wiedziałem. Kiedy ty tam to kopałeś? Tylko nie mów, że poza odcinkiem.
Poza odcinkiem.
No oczywiście. Cyk, cyk. No to akurat jest zwykły kobel, to tam myślę, że <laughs> nikt nie będzie o to afery robił. Dobra.
Y, zrobimy osobny odcinek, który będzie trwał dwie godziny, jak skopuję ten kobel.
Myślę, że jako taki do wychillowania się to to jest super pomysł, nie? I jak to godzinę wyświetleń nabije. Pyk, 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 pyk. Okej, wygląda to co najmniej dziwnie, ale mi się podoba. W sensie,
Bo jesteś dziwny.
no nie wiem, mi się <laughs> podoba. Eee, tak, no powiedzmy, że wygląda to dobrze. I to też bym w sumie zaokrąglił, bo ja tak lubię te kółeczka. A tak, żeby nie było, że ja potrafię takie idealne kółeczka budować. A jeszcze tutaj trzeba dorzucić po raz, dwa. Eee, co sądzisz?
A, powiększasz jeszcze naszą drzewiarnię?
Co sądzisz? Nie, nie powiększam, tylko po prostu poszerzam.
Ozdobnie.
Yy, ta, ta. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. Zresztą zaraz zobaczysz, co planuję dalej. Cyk, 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 cyk. To, to nie ma żadnego. Oj, to nie ma żadnego zastosowania. Lagi. To nie ma żadnego zastosowania, więc yy, po prostu buduję to, żeby to już ładnie wyglądało. Jak zacząłem, to skończę, żeby nie było takiego latającego nie wiadomo czego.
Nie doczekacie się na tym odcinku tego nieskończonego źródełka wody.
No ta, no ta. Nie wiem, czy je... Dobra, tu je stawiam. Pyk, pyk. Pyk, pyk. I tak tutaj na razie to nie ma żadnego lepszego zastosowania, więc tutaj robię to źródełko i tyle. No oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
A, slaby. Slaby. Idź po wodę i zrób miejsce, ja gąbeczkuję. Uuu.
Już wszystko git.
Kurczę, no oczywiście teraz jak to postawić? Trzeba było z wiadra dać tą wodę. Pyk. Jak ja to wcześniej wylałem? Bo już nie pamiętam.
Zrobiłeś, postawiłeś pod piecykiem bloczek.
A, tak, wykopałem to i postawiłem sobie pełny blok. Dobra, postawię teraz dirta, bo nie mam tego sobie. Co robisz? Ty! Widziałeś? Dirt spadł do wody. Pierwszy raz widziałem coś takiego. Straciliśmy dirta jednego.
Od...
Dobra, to na razie niech stoi to tutaj jak stoi, a ja będę dalej myślał, jak to ogarniać.
Mhm.
Pyk.
Tylko że trochę to źle zrobiłeś.
Czemu? Pyk, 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 pyk. W sensie masz na myśli to, że jak postawisz teraz gąbkę, to wysuszy wszystko, tak?
No tak. Ale na szczęście i jeszcze, że spadł nam lód, ale to było jakieś mięso z królika.
Jaki? A. Lód w sensie, że lód przez... Że angielski lód, że dropi. Ja myślałem, że dosłownie nam lód by dropił. Czekaj, znowu mi poszły te wszystkie... Znowu poszedł mi cały kobel. Co schodzi? U, reklamują Caritas. O, już coś wyrosło, już coś wyrosło. Mogłyby większe te drzewa rosnąć, bo tak dwa to trochę nisko. Dwie kratki. Slash craft. Oj, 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 co to wyskoczyło? Craft po prostu. Wszystko na te
Nie, pusty ten Caritas.
pustym powiadasz?
Tak.
Okej, ogarnijmy to szybko i pomału chyba będziemy kończyć ten odcinek, bo myślę, że ta woda spada i się pojawia, spada i się pojawia. Też bym chciał tak sobie wisieć i mrugać.
Ale dasz mi zrobić te gąbeczki na odcinku.
Słucham?
Daj, pozwól zrobić te bonusowe gąbeczki na odcinku.
Czekaj. A, no ta, ta, to ogarnij je. Teraz, póki, póki jeszcze mamy czas.
A mamy, masz wiadro?
Mam wiadro? Mam wiadro. A, czekaj, mam obydwa wiadra.
O.
To czekaj, to od razu zabiorę obydwie wody, żeby odstawić to źródełko w takim razie.
Bo ja mam plan, daj mnie to.
Wiadro?
Mhm.
Masz. Drugie też chcesz?
Nie, nie. Bo ja mam taki plan, że wyleję tu wodę.
Dobra. O Boże, jeszcze niższe te drzewo wyrosło.
No.
No super po prostu, nie? Okej, w ten sposób.
Wow, dostaliśmy piętnaście kwarcu.
Co, trzeba będzie coś ogarnąć z tymi drzewami, żeby one tak nisko nam nie rosły.
Wow.
A, to widzę, że sobie radzi sam. A, w ten sposób to robisz. Dobra, może być i tak, żaden problem. Czekaj, tego dirta się stąd pozbyłeś? Nie pozbyłeś. Weźmy go usuńmy stąd tutaj, bo szpeci.
No nie, ja teraz tego nie zrobię, geniuszu.
Dobra, to rób sobie jak uważasz. Eee, teraz tak, pomyślmy.
No.
Pomyślmy, pomyślmy, co tutaj trzeba było zrobić. Zapomniałem kompletnie. A, tak, miałem to jakoś jeszcze przyozdobić.
No, zaklęte buteleczki.
W sensie na razie myślę, że to... Aha, tutaj brakuje jednej półpłytki. A, i co? I dookoła to przeciąć tym? Czy znowu z tego okrąg robić? Nie, na razie myślę, że obejdzie się bez okręgów. Oblecimy to wszystko teraz po prostu zagródką. Może nie zagródką, tylko półpłytkami.
Ogółem beznadziejne te dropy z tych gąbeczek.
A, właśnie. A, to tak nie wyjdzie przecież, bo jest... One się złączą i taki kwadrat, taką klateczkę zrobią mi coś takiego. To nie będzie super wyglądało, więc trzeba będzie to lekko przebudować wyjątkowo. Więc zamiast tego zrobimy to w ten sposób po prostu. Myślę, że wiele design na tym nie straci. Aha, to w takim razie obejdzie się teraz tutaj bez tego. Cyk, cyk. A, czekaj, może ja powinienem być jednak mimo wszystko, skoro chciałeś, żeby to było na odcinku, nie? E, te dropy. Co, co, co nam dropło z tego? Co nam dropło?
A, tak. piętnaście kwarcu, cztery diamenty, dwa szmaragdy, dziesięć redstone'u, trzy but-, zaklęte butelki i dwie sztabki żelaza.
A, dobra, to tam to jakieś, jakieś rzeczy. Po prostu jakieś rzeczy. Okej, w ten sposób.
To jest... Wyszło to tak żałośnie, że aż nie chciałem się tego pokazywać naszym widzom.
Mamy ten ciemny dąb. A ja mam ciemnego dąbu i to ile? No i super. To przerobimy to sobie jeszcze ładnie na półpłytki.
Mamy dwie gąbki.
Nie, jak to takie rzeczy drapią, to już sobie darujemy te zabawy z gąbkami.
Ale zwykłe, nie bonusowe.
I tutaj ogrodzenia też potem z tego zrobię. Aha, okej. Okay. Tak. Tak.
Chyba zrobimy fabrykę żelaznych golemów.
Tak. Zrobiłeś co? Fabrykę żelaznego golema? Jaką fabrykę?
Mamy dwa staki bloków żelaza.
Okej, tutaj w ten sposób. A, tutaj jeszcze jednego nie wykopałem. A, tutaj sobie będą dwa. Dobra, tam nie szkodzi. Mogą być i dwa. Tak.
Zobaczę, czy już coś jest w Caritasie.
Dokon- a ja tylko dokończę e, zdobienie tego i na następny odcinek już zostawię mm, stawianie ogrodzenia w tym miejscu.
Caritas pusty. Czekaj, muszę zrobić jeszcze jedną ważną rzecz przed końcem odcinka.
Okej, przyjąłem do wiadomości. Tutaj nie dobudowałem? Nie, dobud- nie dobudowałem.
Dobra.
Tutaj, tutaj na pewno nie dobudowałem. A tutaj zaraz zostawimy, co trzeba. W ten sposób. Może tutaj dobrze, że nie ma P V P, bo coś czuję, żebyś cały czas mnie stąd wrzucał, nie?
Czemu P V P jest włączone?
Ja tylko słyszę, że mnie nawalasz.
Ale nie możesz poczuć tego bólu, co ja. A może zamiast ten bedrock tak pod naszą wyspą, to może pytanie, wyspa powinna być niżej, aby ten bedrock był naszym sercem wyspy.
To tak miało być, ale nic z tym nie zrobimy. Bedrocka nie przeniesiemy. To tak nie może być, bo znowu powstanie ta klatka, więc ten trzeba usunąć tutaj stąd. I przerzucimy go w to miejsce. I cyk, i super. To będzie taki zawijas tutaj, super.
A już rozumiem.
Tak, w ten sposób.
Patrz, co mam.
Co masz? Co masz?
Dowiesz się pod koniec odcinka. Na pożegnaniu.
Wszystko końcówka. Tylko jeszcze trzeba ten design jakoś ładnie dokończyć. Żeby wyjść z tym sumieniem.
Wtedy już każdy zapomni o tym serwerze.
Tak, uważasz. W ten sposób.
Który masz level M M O?
M M O e, dziewiąty.
pięćdziesiąty czwarty.
Co jest? Skąd? Co to jest w ogóle? Jest ten
Poza,
e, level M M O?
y, bo poza odcinkiem
Zresztą ja nawet nie wiem, co to jest M M O. W sensie wiem, że coś takiego jak M M O, R P G, czymkolwiek to jest. Ja to ogólnie bardzo lubię gry typu R P G, ale tak nie za bardzo. R P G to jest Roleplay Games, a M M O to tak w sumie to nie wiem, co to znaczy. Ale coś pewnie związane z tym właśnie.
może takie... A, jakiś tryb gier.
Tak to, tak to ma wyglądać?
Jeśli ktoś wie, to piszcie w komentarzach.
dwa, trzy. jeden, dwa, trzy. Dobra, chyba właśnie tak to ma wyglądać. No i super. Teraz się tylko oddalę, żeby rzucić yy, na to okiem z innej perspektywy.
O, skrzynka. Uuu.
Jeszcze z dołu rzucę, się poświęcę. No i git, tak powiedzmy mniej więcej o coś podobnego mi chodziło.
Czekać.
E, o coś podobnego, takiego mi chodziło, więc wygląda to dobrze. E, odcinek trwa wystarczająco. No i co?
Mhm, ustawiaj się.
Ustawiaj się, dokładnie. O, ale dalej w tej piżamie. To tak, do następnego odcinka i cześć.
Pa, pa!